Siemacie ludzie, z tej strony Damian z vsnowak.pl i witam Was w trzeciej części szybkiej lekcji. W dwóch pierwszych tutorialach poznaliśmy sobie podstawowe zagadnienia na temat interfejsu w programie Adobe After Effects. W drugiej części dowiedzieliśmy się podstaw o animacji, a w trzeciej części przejdziemy sobie do 3D i do renderowania. Także zapraszam Was serdecznie. Jak pamiętacie, w trzech częściach chcę omówić dla Was ten cały program. Te tutoriale mają średnio po 10 minut, więc wszystko <laughs> idzie tempem ekspresowym, po prostu szybko, w końcu to szybka lekcja. Także ostatnio skończyliśmy sobie na takiej prostej animacji Hey You Look Here i tym razem zrobimy sobie to wszystko w środowisku 3D. Jak to zrobić? Tutaj w zakładce nasza pierwsza animacja, czyli kompozycji, której stworzyliśmy sobie w części drugiej, zmienimy nasze teksty na obiekty 3D. Wystarczy to zrobić w ten sposób. Klikamy sobie w to okienko, czyli aktywujemy to pole 3D Layer, warstwa 3D. Nic bardziej prostego. W tym momencie nasze obiekty stały się 3D, trójwymiarowe. Jak sami widzicie, pojawiły się takie trzy strzałki. Zielona, look here, zielona, czerwona i niebieska. Niebieska jest oś Z, czerwona jest oś X, a niebieska jest oś Y, czyli pionowo, poziomo i w przestrzeni 3D. Taka sama zasada spotka Was w programie 3D, czyli jak sobie włączycie jakikolwiek program 3D, możecie sobie spróbować na początek w Blenderze, który jest za darmo, to zobaczycie, że każda bryła, każdy obiekt 3D będzie właśnie do przesuwania takimi strzałkami. Taka będzie właśnie możliwość. Jak zobaczyć, czy nasz tekst jest teraz w środowisku 3D? No, można na początek zobaczyć to w ten sposób, że łapiemy sobie za tą oś. Tutaj jest look here i po prostu przesuwamy, no ale tutaj teraz za dużo nie widać rzeczy, prawda? Jest na to inny sposób. Klikając Layer, New, Kamera, dodamy sobie kamerę. Tu są pewne opcje ustawienia, które omówimy sobie przy najbliższej okazji. Póki co dodanie kamery, ustawienie okienka Custom powinno Wam wystarczyć. Tutaj w tej zakładce posiadamy podstawowe tam narzędzia, które możemy sobie robić różne rzeczy, jak przesuwanie, rotacja i właśnie kamera. W opcji kamery mamy orbit, czyli rotację i teraz właśnie dzięki temu możemy sobie zobaczyć, że ten tekst jest 3D, ponieważ możemy sobie spokojnie manipulować kamerą. Hey you, look here. Mamy też track XY, czyli po prostu przesuwanie idealnie po osiach.
I mamy jeszcze track zoom, czyli przybliżenie oddalenia. Można to robić bezpośrednio za pomocą klawiatury, naciskając klawisz C. Można sobie zmieniać ręcznie te funkcje kamery i za ich pomocą edytować nasz tekst. No właśnie. I teraz zrobimy sobie taką prostą rzecz z naszym tekstem, że dopiszemy sobie jeszcze hey you, look here i dopiszemy sobie and watch this, niech będzie. And watch this. Ok. Będziemy mieli teraz trzy teksty. Mniej więcej niech będzie tutaj. W takim razie look here i hey you możemy sobie nieco wyżej przenieść. Będą sobie one jeszcze tam leciały. O właśnie. Hey you, look here. To dajemy w 3D i and watch this. Możemy sobie troszeczkę zeskalować, tak żeby oszukać oko, żeby to bardziej wydawało się w przestrzeni 3D. Możemy sobie to troszeczkę cofnąć. Look here, hey you też sobie możemy troszeczkę cofnąć. I teraz jak przejdziemy do widoku, tu mamy widoki, do na przykład widoku horizontal, to zobaczymy, jak to wszystko w przestrzeni jest ustawione. Dobra. A watch this dodamy sobie mniej więcej z tego miejsca, żeby sobie wychodziło P i rotacja, czyli P i R. I ustawiamy sobie tak, żeby w tym momencie, w czwartej sekundzie pozycja i rotacja były w tym miejscu. Rotacja X w tym przypadku. I cofniemy się na przykład do tego miejsca, cofniemy sobie dalej i na przykład zrobimy jeden pełny obrót w tym momencie. Hey you, look here and watch this. O właśnie. Bardzo prosta animacja. Hey you, look here and watch this. Nic trudnego. No i tak na dobrą sprawę to są właśnie podstawy animacji 3D. Nasze obiekty są po prostu w pewnej przestrzeni. Można sobie to zrobić tak, żeby było jeszcze efektywniej. Hey you, look here and watch this. Także nasza animacja jest już gotowa. Teraz możemy sobie przejść do renderowania. Tak jak Wam mówiłem, jeszcze warto sobie włączyć rozmycie ruchu. Powinno to jeszcze lepiej wyglądać. No właśnie.
I nasza animacja jest gotowa. Teraz możemy sobie przejść do renderowania. Wybieramy zakładkę Composition, wybieramy Add to Render Queue. W tym momencie otworzyło nam się okienko Render Queue, w którym mamy kilka możliwości renderowania. Tutaj mamy ustawienia renderowania. Ja mam ustawione na Best, także wszystkie opcje są na najwyższą jakość. Tutaj mamy Output Mode, czyli jaki format naszego pliku chcemy uzyskać. Proponuję Wam w formacie QuickTime. Ogólnie program QuickTime musi być zainstalowany po to, żeby współgrał nam dobrze z Adobe. Jak nie będzie go na dysku, to nawet sam Adobe się będzie upominał o to, żeby ten program zainstalować, bo on jest mu po prostu potrzebny jak tlen. Tutaj jeszcze mamy ścieżkę audio, ale te funkcje dalej będziemy sobie omawiali w przyszłości, przy okazji, przy innych tutorialach. Jedną ważną informacją jest tutaj Format Options, czyli kodeki, w jakich chcemy sobie wyrenderować. Jest ich mnóstwo. Oczywiście tutaj będzie wyższej jakości, ale bardzo dobrą jakość można uzyskać również dzięki PhotoJPG, czyli sekwencji JPEG-ów. Poniżej mamy Basic Video Settings, czyli podstawowe ustawienia wideo, czyli jakość, quality można sobie ustawić na 100 i takim sposobem renderowania naprawdę osiągniecie dobrą jakość, niedużą wagę pliku i szybki czas renderowania. Moim zdaniem najbardziej optymalny na takie komputery domowe, w których rozwijamy się na tym programie, można powiedzieć hobbystycznie. Także wszystkie nasze animacje są, <laughs> wszystkie nasze ustawienia są ustawione. Jeszcze sobie wybieramy miejsce i nazwę pliku, w którym chcemy sobie to zapisać. Ja pozwolę sobie to rzucić na pulpit. Zapiszę jako pierwsza animacja. Tutaj nazwa jest automatycznie dobierana z kompozycji, którą renderujemy. Jeśli tu byłoby IFI 22010, to kompozycja automatycznie w ten sposób też by się nazwała. Wybieramy render, jaramy się, czekamy cierpliwie, minimalizujemy, wybieramy pierwsza animacja, no i możemy sobie obejrzeć. Hey you, look here and watch this. To byłoby na tyle. Tutorial zajął <laughs> 8 minut, czyli w niespełna 26 minut wytłumaczyliśmy sobie wszystkie ważne podstawy tego programu, które na początek będą Wam potrzebne, naprawdę na dłuższy początek. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym tutorialu.